Film dla tych, którzy za dużo myślą. Po tym filmie przestaniesz. Nauki buddyzmu zen. Czy nie masz już dosyć tego, że twój umysł nie daje spokoju, bombardując cię myślami, których nie możesz uciszyć? Czujesz się, jakbyś był jego niewolnikiem. Stale analizujesz, rozmyślasz, zamartwiasz się, a kiedy chcesz zrobić sobie przerwę, umysł jako twój pan każe wracać do pracy. Myśli kłębią się w twojej głowie, pojawiając się w najmniej oczekiwanych momentach, nie dając nawet chwili wytchnienia. Nie potrafisz cieszyć się chwilą obecną, ponieważ coś nieustannie zaprząta twoją głowę. Stres w pracy, problemy osobiste, a nawet drobnostki urastają do rangi wielkich zmartwień i niepokoju. Dobrze wiesz, że ten ciągły natłok myśli nie służy twojemu zdrowiu, jednak mimo to nie potrafisz go przerwać. Ciągłe analizowanie przeszłości, martwienie się o przyszłość, a nawet zamartwianie się tym, co pomyślą o tobie inni sprawia, że czujesz się wyczerpany, zestresowany, a twoja radość z życia powoli zanika. Budda mawiał, że jedynym sposobem na osiągnięcie wewnętrznego spokoju i harmonii jest opanowanie swojego własnego umysłu. Jak jednak masz to zrobić, skoro za każdym razem, gdy próbujesz przejąć kontrolę, po chwili znów zatracasz się w swoich myślach? Co jeśli jednak poznałbyś sposób, aby raz na zawsze przerwać ten szaleńczy wir myśli i odzyskać wewnętrzny spokój? Wyobraź sobie, że każdy z nas ma przełącznik, po którego kliknięciu wszystkie myśli, zmartwienia i niepokoje tajemniczo znikają. Jego kliknięcie sprawia, że zwykłe codzienne czynności przekształcają się w źródło spokoju i szczęścia, a w twoim umyśle zaczyna brakować miejsca na jakąkolwiek negatywność. Ten film posłuży za instrukcję do tego, w jaki sposób możesz odnaleźć ten przełącznik u siebie oraz kliknąć w niego w każdej chwili, w której tego potrzebujesz. Po obejrzeniu tego filmu całkowicie przejmiesz kontrolę nad swoim umysłem i zobaczysz przed sobą jasną, przejrzystą drogę do osiągnięcia życiowej harmonii i duchowego dobrostanu. Wysłuchasz teraz buddyjskiej historii zen, która będzie pierwszym krokiem w tym kierunku. Mądrość, która jest w niej zawarta, może całkowicie odmienić twoje życie. W jednej z odległych prowincji Chin istniał wielki klasztor zen, w którym mieszkało około 1000 mnichów. Wszyscy praktykowali ścieżkę samorealizacji pod przewodnictwem swojego mistrza, znanego jako mistrz Li. Pewnego dnia do klasztoru przybył młody człowiek o imieniu Shang, który pragnął zostać uczniem. Zwrócił się do mistrza, mówiąc: Mistrzu, chcę odnaleźć samego siebie, pragnę poznać prawdę. Mistrz Li spojrzał na niego i odpowiedział: Jeśli jesteś pewien, że chcesz poznać prawdę, musisz być gotów poświęcić na to całe swoje życie. Może to zająć tobie wiele lat, a mimo to nie ma gwarancji, że poznasz prawdę w swoim obecnym życiu. Czy jesteś na to gotowy? Czy jesteś w stanie poświęcić temu całe swoje życie?
Zhang bez wahania odpowiedział: Mistrzu, przyszedłem tutaj i mam zamiar tutaj pozostać. Nie zamierzam się wycofać. Jestem na to gotowy. Mistrz Li rzekł wtedy: Jeśli więc faktycznie tak jest, otrzymasz ode mnie zadanie. W naszym klasztorze żyje 1000 mnichów. Każdy z nich ma swoje codzienne obowiązki. Twoim obowiązkiem będzie tłuczenie ryżu. Po prostu bij ryż od rana do wieczora. Kiedy się zmęczysz, idź spać. A gdy rano się obudzisz, znowu zacznij tłuc ryż. Nie rób nic innego, nie myśl o niczym innym, po prostu podążaj tą ścieżką i nie przychodź do mnie ponownie, sam do ciebie przyjdę, gdy będzie to konieczne. Zhang zaczął wykonywać powierzone mu zadanie zgodnie z instrukcjami swojego mistrza. Codziennie wstawał o świcie i tłukł ryż aż do późnej nocy, starając się zaspokoić potrzeby 1000 mnichów. Kiedy się zmęczył, zasypiał, a po przebudzeniu z powrotem brał się do pracy. Z nikim nie rozmawiał. Nikt również nie przychodził do niego, aby z nim porozmawiać. Przez pierwsze miesiące jego myśli błądziły wokół różnych tematów, ale stopniowo, gdy nie miały nowych bodźców, zaczęły się wyciszać. Po kilku latach nawet zapomniał o tym, jak się nazywa. Zawsze milczał i tłukł ryż w stanie absolutnego spokoju. Nie medytował, ani nie czytał żadnych pism. Starsi uczniowie klasztoru uważali go za prostaka i traktowali go niżej od siebie. Tak minęło 15 lat, podczas których Zhang nieprzerwanie wykonywał swoją pracę. Pewnego dnia, po tych wielu latach, mistrz Li ogłosił: Nadszedł czas, by wybrać mojego następcę, który poprowadzi klasztor po moim odejściu. Każdy z moich uczniów, który osiągnął samorealizację, powinien przyjść i napisać przy moich drzwiach w nocy kilka zdań. Zdań, które podsumowują jego doświadczenie. Wielu uczniów było chętnych objąć to stanowisko. Zaczęli więc oni przygotowywać się do opisania swoich doświadczeń. Jeden z nich, imieniem Ming, miał w oczach innych duże szanse na to, by zostać zastępcą mistrza. Znany był on w klasztorze z ogromnej wiedzy o buddyjskich pismach. Zdania, które napisał, brzmiały następująco. Umysł jest jak lustro, na którym gromadzi się kurz myśli i pragnień. Zamiatanie tego kurzu to medytacja. Ten, którego kurz został usunięty, a lustro umysłu stało się czyste, osiągnął zbawienie. Następnego ranka, kiedy mistrz Li to przeczytał, bardzo się rozgniewał i zawołał: który głupiec napisał te bzdury na mojej ścianie? Ming milczał, ponieważ sam nie był pewien, czy słowa, które napisał, są prawdziwe, co świadczyło o tym, że nie osiągnął on samorealizacji. Mistrz Li całkowicie odrzucił zdania, które zapisał jego uczeń, co wywołało zdziwienie w całym klasztorze. Zdarzenie to stało się tematem rozmów wśród reszty mnichów. Tego samego dnia dwóch uczniów, rozmawiając o tej sprawie, przechodziło obok Zhanga, który już od 15 lat, dniem i nocą, tłukł ryż.
Usłyszawszy ich rozmowę, Zhang uśmiechnął się delikatnie. Obaj uczniowie, widząc to, zapytali go, co cię tak śmieszy. Byli zdziwieni, ponieważ Zhang był tylko prostym chłopem od ryżu i niewiele znaczył w ich oczach. Nikt nigdy nie widział go medytującego ani czytającego pisma. Wszyscy uważali go za prostaka, który jedynie tłucze ryż. W klasztorze mieszkali wielcy uczeni, a Zhang nie stanowił w ich oczach żadnego znaczenia. Temu też uczniowie zdziwili się, widząc, że się uśmiecha. Zapytali więc go ponownie: czemu się śmiałeś, chłopcze? Zhang odpowiedział: śmiałem się, bo mistrz ma rację. Te linijki to bzdury, nie mają żadnej wartości. Uczniowie byli zszokowani jego słowami. Czy potrafisz napisać coś lepszego? Zapytali. Zhang odpowiedział: nie umiem pisać, bo jestem analfabetą, ale mogę powiedzieć kilka linijek na głos. Pójdę z wami, jeśli zdecydujecie się zapisać to, co wam powiem. Uczniowie, zgodziwszy się, poszli wraz z Zhangiem w pobliże pokoju mistrza. Zhang wypowiedział kilka linijek, a jeden z uczniów zapisał je na ścianie, po czym podpisał pod spodem: Zhang, ryżowy młynarz. Odchodząc, spodziewali się, że mistrz zareaguje podobnie jak wcześniej. Zdania, które kazał zapisać im Zhang, brzmiały: umysł to tylko iluzja. Nie ma ani umysłu, ani lustra umysłu, a gdy umysł nie istnieje, gdzie osadzi się kurz? Ten, kto to rozumie, poznał prawdę. Gdy mistrz Li zobaczył te linijki, wstał w środku nocy i udał się do Zhanga, który spał. Obudził go i powiedział: weź to, weź mój kij i moją szatę. Od dziś jesteś moim następcą. Musisz jednak natychmiast opuścić ten klasztor i udać się gdzieś daleko stąd. Wiem, że tutaj jest wielu uczonych, którzy uważają się za lepszych od ciebie. Mogą cię zabić, bo nie zniosą faktu, że prosty ryżowy młynarz osiągnął oświecenie, a oni nie. Masz wszystko, co ja mam i zdobyłeś to, tłukąc ryż. Wiem, że gdziekolwiek pójdziesz, ludzie zaczną do ciebie przychodzić, bo gdy kwiat zakwita, jego zapach rozchodzi się wszędzie wokół. Zhang, słysząc to, pożegnał się z mistrzem, raz na zawsze znikając z klasztoru. Jeśli spojrzymy na nasze życie, zauważymy, że wiele osób myśli, iż medytacja to jedynie siedzenie w jednym miejscu z zamkniętymi oczami. Jednak w rzeczywistości medytacja jest czymś znacznie szerszym. Może być praktykowana w każdym momencie, podczas chodzenia, pracy, a nawet w codziennych czynnościach. Ale co to naprawdę oznacza i w jaki sposób może pomóc nam przestać ciągle myśleć? Prawdziwe znaczenie medytacji polega na pełnym zaangażowaniu w to, co robisz, bez rozproszenia i bez myśli o czymkolwiek innym. To moment, w którym całkowicie pochłania cię to, co robisz. Pochłania cię to na tyle mocno, że zapominasz nawet o sobie samym. To właśnie w tym stanie obecności znajdujemy prawdziwą harmonię i spokój. Tak jak Zhang, który tłukąc ryż był tak skoncentrowany, że jego ego zniknęło, a on osiągnął samorealizację.
Jak więc wykorzystać tę starożytną praktykę, by uwolnić się od nadmiaru myśli i negatywnych emocji? Oto prosty krok, który możesz podjąć już dziś. Praktyczne ćwiczenie, które pozwoli tobie doświadczyć zen w codziennym życiu. Ćwiczenie jest proste, ale niezwykle efektywne. Wybierz codzienną czynność, którą zwykle wykonujesz automatycznie. Mycie naczyń, parzenie herbaty, spacer po parku. Może wydawać się to banalne, ale to w prostocie tkwi klucz do głębokiej mądrości. Jak to zrobić? Oto instrukcja krok po kroku. Zanim zaczniesz, skoncentruj się na swoim oddechu. Weź kilka głębokich oddechów i poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twojego ciała. Dzięki temu uspokoisz swój umysł i przygotujesz go do pełnego skupienia. Jak powiedział znany mistrz zen Thich Nhat Hanh, wdech, czuję ciało. Wydech, uśmiecham się. Tylko to jest rzeczywiste. Wykonuj czynność powoli i uważnie. Skup się na każdym szczególe. Jeśli myjesz naczynia, zwróć uwagę na temperaturę wody, fakturę naczyń, dźwięk wody spływającej do zlewu. Jeśli spacerujesz, skup się na odczuciach w stopach, dźwiękach otoczenia, rytmie swojego oddechu. Każdy detal jest częścią całego doświadczenia. Kiedy myśli zaczną napływać, zauważ je. Nie walcz z nimi, ale też nie pozwól im przejąć kontroli. Zauważ, że się pojawiają, a następnie delikatnie powróć do swojej czynności. Nie walcz z myślami. Obserwuj je tak, jak obserwujesz chmury, które przepływają po niebie. Na koniec poczuj wdzięczność. Po zakończeniu czynności poświęć chwilę na podziękowanie sobie za ten moment pełnej obecności. Poczuj wdzięczność za możliwość bycia w pełni tu i teraz. Jak nauczał Shunryu Suzuki, wszystko, co robimy, jest naszą praktyką, więc nie staraj się, aby wszystko było idealne. Zamiast tego po prostu bądź obecny. Ale co się zmieni, gdy faktycznie zastosujesz to ćwiczenie? Z czasem zauważysz, że twój umysł staje się spokojniejszy. Będziesz mniej skłonny do analizowania i rozmyślania. Negatywne myśli będą pojawiać się rzadziej, a kiedy się pojawią, łatwiej będzie tobie je dostrzec i puścić. Co więcej, ta praktyka pomoże tobie zwiększyć świadomość chwili obecnej. Zamiast błądzić myślami, zaczniesz dostrzegać piękno w prostych, codziennych czynnościach. To, co wcześniej mogło wydawać się nudne czy rutynowe, teraz stanie się źródłem radości i spokoju. Oczywiście zmiany nie nastąpią od razu. To proces, który wymaga cierpliwości i systematyczności. Jeśli jednak będziesz wytrwały, zobaczysz, że twoje życie zacznie się zmieniać. Uwolnisz się od nieustannego myślenia i zaczniesz doświadczać wewnętrznego spokoju, który jest podstawą prawdziwej wolności.
Kiedy na moich szkoleniach przedstawiam ludziom to ćwiczenie, często pytają mnie, czy to naprawdę może pomóc im w codziennym życiu? Spróbuj wprowadzić je do swojej rutyny, odpowiadam. Z czasem zen stanie się twoim naturalnym stanem, nie tylko podczas prostych czynności, ale także w bardziej wymagających momentach. Ta praktyka pomoże lepiej radzić sobie ze stresem, napięciem i wyzwaniami, które stawia przed tobą życie. Na koniec pamiętaj, to co naprawdę się liczy, to twoja gotowość do doświadczenia zen. Nie musisz od razu osiągać oświecenia jak mistrzowie, którzy praktykują to codziennie od wielu lat. Doświadczenie oświecenia wcale nie musi być twoim celem. Za cel możesz obrać sobie cokolwiek sobie wymyślisz. Może to być bezstresowe życie, poprawa relacji z bliskimi lub po prostu relacja z samym sobą. Musisz wiedzieć, że bycie w pełni obecnym owocuje i przekłada się na każdy aspekt naszego życia. Puszczanie i nieskupianie się na myślach, które nam nie służą, tworzy przestrzeń do wpuszczenia do siebie myśli, emocji i doświadczeń, których naprawdę pragniemy. Jak mawiał Budda, stajemy się tym, o czym myślimy. Jeśli więc podjąłeś decyzję i naprawdę chcesz w swoim życiu coś zmienić, ta praktyka jest czymś, czego potrzebujesz. Zacznij od małych kroków, od prostych ćwiczeń, które pozwolą zrozumieć, czym jest prawdziwa obecność. Jak powiedział Alan Watts, zen jest tym, co pozostaje, gdy przestajesz próbować być kimś, kim nie jesteś. Na sam koniec chciałbym jednak cię ostrzec. Wprowadzając w życie tą praktykę, faktycznie zaczniesz się zmieniać, co z pewnością dostrzegą osoby, które otaczają cię na co dzień. Jak wiesz, ludzie z natury nie lubią zmian, zwłaszcza tych szybkich i drastycznych. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, co znamy, a zmiany często spotykają się z odrzuceniem. Może stać się tak, że twoje otoczenie zaakceptuje twoją przemianę i uzna ją za inspirację. Będzie to oznaczać, że do tej pory zebrałeś wokół siebie wspaniałych ludzi. Jeśli jednak tak się nie stanie, zamiast się łamać i dawać sobie wejść na głowę, powinieneś się na to przygotować. Kliknij teraz w link, który znajduje się na środku ekranu, a obejrzysz wideo, w którym dowiesz się, jak możesz przekształcić odrzucenie na swoją korzyść, by stać się spokojną i pewną siebie osobą, którą szanują inni.